Powiem tak, każda metoda niesie ze sobą jakieś ryzyko i to ryzyko jest o tyle mniejsze, o ile większe są kwalifikacje terapeuty. I to jest najistotniejsze akurat w przypadku pijawki, bo pijawka, która jest dobrze zastosowana i umiejętnie ta terapia jest prowadzona, prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo wystąpienia jakichś powikłań jest naprawdę nikłe. Zawsze należy brać pod uwagę możliwość wystąpienia nadmiernego krwawienia, ale to też powinniśmy jakby zapobiec temu wcześniej, przeprowadzając odpowiedni wywiad, zapoznając się z kartą leczenia pacjenta i z jego historią. Cóż jeszcze? Oprócz krwawienia, no ewentualne reakcje alergiczne, które u zwierząt zdarzają się niezmiernie rzadko. Niekiedy w miejscu ugryzienia mogą się pojawić odczyny, ale one samoistnie zazwyczaj znikają w ciągu dwóch dni i nie wymagają jakiegoś e, szczególnego postępowania.